Czekaj, rozstawmy produkty, żeby się...
To już.
Już? Kręcimy? No to witam, proszę Państwa, w kolejnym odcinku programu Denior po prostu gotuj. Dzisiaj ukręcimy kociołek Panoramixa, chyba większość osób go zna, to produkt, który tu mamy. Mamy Henia, mamy tak zwany żółty korek, substancja X, szympans taki tani za 4 zł, sok zagęszczony, z czego my tu mamy?
Plastusia. Łowicz.
Z Łowicz, malina z cytryną, no i energetyka. No i zaczynamy. Wyciskajcie.
Dodamy jeszcze coś od siebie.
To źle brzmi.
To chociaż się odezwijcie, co robicie.
Trzeba było to wydrolować.
Marcel, łyżka będzie potrzebna, trzeba będzie pestki cytryn wyciągnąć.
A nie masz takiej wyciskaczki do tego?
W sumie jest nawet elektryczna.
No.
Ale trzeba by to wziąć. No, mamy 4 cytryny.
Można było po prostu wziąć ten.
Mikser. No, ty masz takie pomysły. Naprawdę uwielbiam twój schemat myślenia.
Żebyś pestki wybierał, bo...
Co kurwa, ale sypie przez to, że przez płot puchłem.
Nie, to nie.
Daj łyżkę, wybierzemy to.
Masz łyżkę przed sobą.
No, dzięki. Daj kolejny.
To zaczynasz czekać powoli.
No, wszystkie skórki i tak dalej.
No.
Wszystko? Marcel, daj szklankę, bo jednak przelejemy przez sitko, bo tych pestek jest tak dużo.
No.
Szklankę.
No, nie ma.
Może być mała chyba. Ale nie, dobra. Może być. Daj sitko.
Powoli wylewasz to.
W lewo, w lewo.
Kiedy sieje igłą cienką, nie panuje nad swą ręką. Wybierz, Marcel, resztki tych cytryn. No, przechyl mi tu. Zajmij się wylaniem tego. Wyrzuceniem gdziekolwiek. No i zaczynamy. Żółty korek. Jakie robimy proporcje?
1 do 1.
Dobra.
Wiesz.
Coś się znajdzie do zapełnienia tego. Żółty korek, substancja X jest już na właściwym miejscu. Leci Heniu.
Może chcesz drewnianą łychę taką wielką?
A rozpaliliśmy ogień pod kociołkiem? No chyba nie.
Będzie na zimno.
Boże.
Ile tego? Ja bym tak pół tylko dał.
Tu no.
Ktoś musi próbować.
Szympansa całego?
Tak.
Procenty miałyby się zmarnować?
Tylko ze słodkością to będzie trzeba próbować.
Piwo wlałeś całe?
Tak. No, miały być dwa, więc jedno.
Coś tam się nie pieni. No dobra.
Marcel, daj taką łyżkę, którą będziemy próbować. Lej! Wiesz co, na razie stój z tym, zaraz...
Już troszkę mam się. Myślicie, że będzie lightowe?
No nie wiem.
Ocenka.
Spróbuj.
To macie popite?
Gdzie? To jest takie zajebiste, że nie będzie bez przesady. Nie, jest pianka z tym.
Dobrze, że dymu nie ma z tego.
Miodzio. Ja bym nawet nie dodawał, wiesz? No spróbuj.
Ile daliście korka?
No, opór.
Cały?
Do króla. Jakiegoś. Panika jeszcze może?
Komputer mogę wziąć?
Możesz wziąć. Jeszcze?
Poczekaj.
Kurwa, muzyka z tego. Potopu. Idą atakować Częstochowę.
Pasuje.
To jak się schłodzi, to będzie konkretnie. Dobra.
Ale dobre jest w ogóle. To jednak daje smaku dużo.
To już trzeba było cały wlać, ile tam zostało malutko.
No, żeby nie było za słodkie, żeby ładnie napierdalało. Ja bym zostawił.
Trochę goździków będzie winiarz.
No, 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 no.
Ale na waszym miejscu to jeszcze bym tam grzybki wrzucił. Bo on wrzucał grzybki.
Tak, jemiołę i maliny.
Grzybki były od tego najstarszego druida. To się potem podwajali.
Kontra Cezar. No i chyba kończymy dzisiejszy program.
A wczoraj ktoś znalazł dwa grzyby tam na ognisku.
A tu mam.
Tu, gdzie one są?
Przecież był jeden grzyb grzany.
No właśnie, tu mówię. Ty może on po tym grzybie tak padł wczoraj.
Tylko stypki. Grzybki.
A co, on usnął?
Tak, usnął ze
Po trzech piwach przecież. Okej. Dziękujemy, proszę Państwa, za dzisiejszy program.
Uruchamiamy rozlewnię teraz.
Ciąg dalszy programu jest zacenzurowany. Spojrzycie.
Tego dowiecie się z innych źródeł. Sprzątamy chyba.
Dobra.